Cześć, witam na kanale Infouprawa. Muszę Wam przekazać dobrą informację odnośnie grzybów. Otóż dostałem tą grzybnię boczniaka, taką, która już miała iść na wyrzucenie. Dostałem ją za darmo. Rozrzuciłem troszkę, rozwaliłem, tak jak zresztą tu widać. Dałem z tego co pamiętam raz nawóz płynny. No i popatrzcie, po kilku dniach, nie pamiętam dokładnie ilu, zaczynają rosnąć boczniaki. Także jeśli macie jakiś sprawdzony przepis o boczniakach, to napiszcie mi go, bo ja szczerze mówiąc no nie bardzo go lubię, a może jak wasz przepis zrobię według waszego, to go polubię. A tutaj brukiew jest duża, duża, fajnie. <laughs> Trzymam ją, będę ją trzymał jeszcze bardzo długo. Myślę, że z miesiąc, półtora. Tak samo inne sztuki. Może jedną zbiorę tak sobie, żeby zjeść, ale popatrzcie, jak one rosną. Dwie przynajmniej, takie są duże. Tutaj chwasty, no nie wykonałem tego, nie mam czasu po prostu. Tu już mniejsze sztuki, ale też ładne. Właśnie którąś z tych sobie zbiorę za niedługo, za jakieś 2 tygodnie, myślę. No i to są fajne rzepy, dosyć spore już. Może teraz tego nie widać, ale naprawdę są dosyć spore, co mnie cieszy. Grochy zostawiłem sobie na nasiona. Już schną. A fasola za niedługo do zbioru. O proszę, fasoleczki. Buraki co prawda nie wszędzie, bo są puste miejsca, ale powoli sobie rosną, kilka sztuk będzie. No i teraz przechodzimy do tego, co mnie martwi. Ogórki. Staram się zwalczyć tego mączniaka. Różnie to bywa. Pozytywem jest to, że już sobie zbieram. Już miałem 2 albo 3 zbiory, już teraz w tej chwili nie pamiętam. No i za niedługo będzie następny zbiór, bo już te owoce są coraz większe. Patisony też się mają źle, ale dobrze mają się, w miarę dobrze. Moje ogóreczki kiwano w miarę w porównaniu do tamtych, do tych, bo też nie są w idealnym stanie. Tak te ogóreczki kiwano wyglądają. A tu cukinie już są coraz większe. Zostawiam je, żeby urosły jak największe. Planowany zbiór to około 10 sierpnia, <laughs> więc jeszcze trochę bardzo długo będą. Znowu parę sztuk. Nie są to jakieś wyniki idealne, no ale patrząc na to, że to jest półcień, to nie są aż takie złe. Na achochę trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać, ale wygląda ona tak.
Czyli nic ciekawego. Zebrałem już jedną sztukę czosnku słoniowego. Nie podzielił on się na ząbki, była główka cała. Jeszcze troszkę poczekają więc te. Myślę, że tak 2 tygodnie nawet. Może nawet minimalnie więcej. Minus tego, że jest sama główka bez ząbków, jest taki, że no po prostu nie rozmnożę go. Nie rozmnożę go, bo jakby były ząbki, to miał kilka czosnków więcej. No ale plusem jest to, że za rok z tej kuli powinno wyrosnąć duży, duży czosnek słoniowy. A tu kwiat czosnku słoniowego z kapelutkiem. O, widzicie, jak to wygląda. Miałem w tym roku nie uprawiać już warzyw dyniowatych na tym miejscu, no ale jednak się skusiłem. Jest większość warzyw dyniowatych na tym stanowisku. Jednak za rok prawdopodobnie już tu nic nie będzie, ponieważ połowę tego miejsca chcę zagospodarować na topinambur i teraz drugą połowę na pół i mają być boróweczki i maliny. Jak macie jakieś sugestie, może coś by tam jeszcze dać, może zamiast malin coś, to piszcie. A teraz dziękuję za uwagę i pozdrawiam.